Cześć wszystkim! Chciałem Wam nagrać krótkie podziękowanie, bo w formie tekstowej czy fotografii to nie będzie to samo. Dzięki Wam, przyjaciołom, rodzinie, ale też tym wszystkim osobom, które mnie nie poznały, ale postanowiły mnie wesprzeć, moje życie z dnia na dzień staje się coraz bardziej normalne. No i ten film ma być tego dowodem. Przygotowałem go sam. No chcę Wam pokazać, że się trzymam. Z wieloma z Was się już widziałem, z wieloma pewnie nigdy nie będę miał okazji i naprawdę chciałbym Wam wszystkim podziękować, bo bez Was nie byłoby to możliwe. A powiem Wam, że dzięki temu, no, Waszemu wsparciu stanąłem na nogi, co zaprezentuję. Mam już tutaj pierwszą protezę. Jest tu oto moja piękna sztuczna noga. Nie jest to może końcowa proteza, nie jest ona najlepsza, jest pierwsza. Jeszcze ta moja noga się zmienia w wyniku jej użytkowania. Pewnie za jakiś czas będę przygotowywał kolejną wraz z moim protetykiem. Ale jest to duży sukces. Powiem Wam, wrócić do chodzenia jest dla mnie niezwykłym szczęściem. Tak patrzę za okno, bo piękna jest pogoda i pewnie po tym filmie pójdę na spacer. Co bym chciał jeszcze Wam powiedzieć, że to wsparcie, które mi udzieliliście, pozwoliło mi nie tylko na zakup takiej protezy, ale też na fizjoterapię. Moja fizjoterapeutka, która zawsze znajdzie dla mnie trochę czasu, naprawdę zrobiła kawał roboty i nawet zanim tą nogę dostałem, to te osoby, które mnie widziały, no, poznały, że nie dam się przykuć do łóżka, że staram się choćby za pomocą tej jednej nogi czasem pomagać, jak ktoś mnie woził na wózku, czy przeskoczyć, czy że jest po schodach. Jest kawał dobrej roboty z jej strony i chciałbym jej też w tym filmie serdecznie podziękować. Wiadomo, nie wszystko jest takie usłane różami, dużo jeszcze wyzwań przede mną, dużo ćwiczeń, dużo poszukiwań rozwiązań. Powiem Wam, że na przykład kwestia protez rąk jest na razie wciąż rozwojowa. Jest to niezwykle drogi proceder, jest to często też niewydajne, a nie jest sztuką wydać te pieniądze, które no, wy zebraliście i nie chciałbym ich roztrwonić. Prawda jest taka, że miejscami, kurczę, chcą nawet pół miliona za sztukę, kiedy no, oglądałem filmy z tymi protezami, no, nie sprawdzają się. Dlatego wciąż poszukuję, nie tracę wiary, jest wiele nowoczesnych projektów, wiele rzeczy, które się dopiero kształtują, na przykład takie, wiecie, protezy bezpośrednio wpinane do ręki, jakby połączone do kości za pomocą tytanowego tutaj wkładu, tak zwana osteointegracja.
Może to będzie ten kierunek. Wysyłam listy, pytam się tych specjalistów czy uniwersytetów, czy mają miejsca, czy może jest jakaś komercyjna możliwość wzięcia udziału w tym. Będę na bieżąco informował. Ale przede wszystkim jeszcze raz chciałbym Wam podziękować. Naprawdę z całego serca. Bez Was pewnie dalej bym leżał w łóżku, niepewny tego, czy w ogóle jest sens z niego wychodzić, a no kurczę, tyle dobrej woli, tyle zaangażowania pokazuje, że w tym świecie jest naprawdę wiele dobra, jest warto o nie walczyć. Więc dziękuję Wam bardzo. No i co? Do zobaczenia w przyszłości.